Hej, z tej strony LeMOn GaMEs. W dzisiejszym odcinku będziemy grać w Brawl Stars. To już jest trzeci odcinek. W dzisiejszym odcinku będziemy grać nową postacią, którą dropnąłem w poprzednim filmiku. Radzę zobaczyć, było naprawdę fajnie i nie zapomnijcie zostawić lajka i suba oraz dzwoneczka, żebyście nic nie ominęli. Więc lecimy do odcinka, pa! Dobra, no to gramy nową postacią. Jest to Tara. Właśnie wczoraj ją dropnąłem, więc lecimy nabijać ją. Dobra, lecimy. No, mam, no. Dobra, idę po te dwie. O, no chodź, chodź. Chodź tutaj. No chodź. Ała, ała, a. No nie, nie, jeżeli z nią przegram, to będzie taki cringe. Dobra, rozwalona, easy. No, daj, dziękuję za 3 power cuby. Nowe. No, sprawdzam sobie troszkę oczywiście. Dobra, ziup, ziup, ziup i ziup. No i to lecimy. Pójdę na środek sobie po te power cube. Jup, jup. O, Darryl. Siema, Darryl. Chodź. O kurde, <laughs> boss. Ten robot głupi idzie na mnie. Nie wiem, czy na mnie idzie, na idzie. No chyba idzie, nie, idzie na Daryla. O, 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 ale zniszczyłem chłopa. No, masz. No, masz, Barley, masz, proszę. Oddam ci bota. Proszę. No nie, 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 nie. O kurde, ile tam jest power cube'ów? Idę po nie, idę po nie. No nie! No nie, głupi kontroler! No nie, zblokowałem się. Głupi kontroler, jeju. Dobra. Idziemy na kolejną rundę. Ale przez ten no, głupi płot. Jeju. Dobra, no co, Darryl, no co? Co, Darryl? Dobra, idę po tego Power Cube'a, bo nie chcę się z tym czymś grać. Mówię oczywiście o tym Darylu, jak coś. No. No chodź, Daryl, no chodź. No nie no, autoatak głupi. No. No kurde. Dobra, przynajmniej mam Power Cube'a. Jep. Kto tam jest? O, ale prima siebie mordo.
A, sorry za to cięcie, ale miałem małego laga i zginąłem. Dobra, to nic. Dobra. O, coś sobie otworzyłem Brawl Boxa, no i nic. Tylko do Colta i do Penny. W sumie się nie dziwię, jak w poprzednim dropnąłem Tarę, no to. Okej. Dobra, no, Penny. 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 Dobra, walić ją. Walę cię na łeb. No. Jest coś na środku? No, jakieś tam dwie skrzynki są. Tarę ogólnie chyba będę nabijać na 15 rangę na razie, a potem jak to? No. A potem będę sobie ją nabijać na 20 rangę. O, no chodź, no, chodź, no. Chodź tu, no chodź. No nie, zmordowałem ulta. Ale w sumie on zwalił. Po co on w ogóle to robił? Nie wiem. Dobra, lecim. Coś czuję, że ona się gdzieś kampi. Znając życie. A. Jednak to Darryl. Sądziłem, że to będzie, nie wiem, jakaś Nita lub coś takiego. Lub jakaś Szelka. No to jednak Darryl. No byłem dość blisko, bo Shelly bije tak samo jak Darryl. Bardziej przynajmniej w podobie. No, chyba ten rush twój trochę ci się nie udał. No, fajna emotka. Patrzcie, też mam patrzcie, mam lepszą, patrz. Ha, ha, ha. A się pobawmy z nim. A się z nim trochę pobawmy. No, dawaj, no. Chcesz się pobawić? Nie, no dobra. Robimy, bo nie chcę się tak przedłużać ten odcinek. Dobra. Lecimy. Dobra, plus 10. No. Okej, sporo tych żetoników. Dobra. O, lecę na środek, lecę na środek. Właśnie na ryj. Darryl.
Sorry, ten Dynamike, przepraszam. Ja musiałem sprawdzić te krzaki, dobra. O, ale damage leci, ale leci damage. O, ale to lubię. No, jup. I teraz jeszcze dwa. O, no, no chodź. Widziałem, jak tam się chowałeś, Dynamike. No, dawaj, no. Widziałem, się tam chowałeś gdzieś. No, nie wiem. Chyba gdzieś tam się chowa. A nie. A może uciekł już. Nie wiem. Dobra, dobra. Ja mam pomysł mały. Trochę głupi, ale... No to sobie wezmę te skrzynki. Dobra, jup. No, masz go tam. Dobra, w sumie... O nie, no, zabił. Dobra, a oni ta chyba mam jako wroga. No nie. Nie no, żartuję, przecież będzie easy. Easy to szuję. Kurde, znowu ten głupi płotek. Czemu Tara nie może przechodzić przez płot? Nie, no to by było za OP. No i mamy tą Nitę. Dobra. Dobra, jej misiu się bije z tym robotem. Dobra, no taka emotka sobie wystawisz, no dobra, no to poczekaj, poczekaj. No to biorę sobie perkę, by jechała na perkę. No chodź, no czego uciekasz? No i masno nic z tobą, chłopie. Masno. Kurde, czekaj, bo jeszcze zginę. Nie, no dobra. Gram. No. No i Tara na piątej randze już. Fajnie, fajnie. I wyjdź. No i 160 punktów dla mnie. No. Dobra. Chyba w następnym odcinku kupię skina do Tary, bo mam za 500, więc kupuję w następnym odcinku jak coś. A następny odcinek będzie gdzieś tak o... w niedzielę, gdzieś tak o 15. Tak jak w sobotę, czyli dzisiaj będzie gdzieś tak na 14. Zwykle od poniedziałku do piątku robię gdzieś tak bardziej z rana, ale wiecie, w weekend sam trochę też sam sobie odpocząć z rana. Rozumiecie? Ała, zginąłem. Tak gadałem, gadałem i się wypaplałem i zginąłem. Dobra. Wyjść, wyjść, no. Dobra, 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 no fajnie, fajnie.
Nie wiem, szczerze Tara mi się podoba. A szczególnie ten skin do niej. Chyba wiecie, o który mi chodzi, ten za Starcoiny sobie kupię w następnym odcinku. I też będziemy ją trochę tam grać. Tą Tarą. I w poniedziałek chyba zrobię live streama. Bo mam chęć zrobić jak coś. To pamiętajcie, że w poniedziałek będę robić live'a. Więc będzie fajnie, będziemy sobie nabijać puszki. Spróbuję nabić chyba do tamtego megaboxa i może zrobimy jakiś opening, jeżeli będę mieć, też będę zbierać sobie. Albo nie, albo mam pomysł. Po prostu wtedy pozbieram sobie te tikety, żeby otworzyć sobie taki trochę lepszy, jak to, opening. No, dobra, no to będzie dobry pomysł, dobra. Widzę, że tutaj ból zginął. Jak ja nie lubię robotów. O, co tam mam? Co to mam za wroga? Nie wiem. Dobra, czekajcie. Zbiję go, bo widziałem, że on ma sporo power cube'ów. No, ma 10, to jest 8 bić. No to będzie lekki przypał. Ale damy sobie radę. No bo wiecie. Jakoś może sobie dam radę. No, dawaj, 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 dawaj. O nie, o nie, o nie, o nie. O nie. Nie naładował mi się atak. Kurczę. Nie wiem, to ja ten odcinek będę kończyć, więc.